Cześć wszystkim. Na kanale Waylohr. Dziś pokażę, jak zmienić język interfejsu w Duolingo. Kliknij flagę w lewym górnym rogu i wybierz Dodaj kurs. O tak. Tutaj szukamy kursu w Twoim języku. Jeśli wybiorę ukraiński, będzie po ukraińsku, angielski po angielsku. Właśnie tak. Jeśli nie ma Twojego języka, kliknij Dalej. Tutaj możesz wybrać potrzebny Ci język. O tak. Na przykład chcę przełączyć na niemiecki, tak? Szukam tu kursów w języku niemieckim. Oto one. Wybieram kurs niemieckiego po angielsku i klikam Kontynuuj. Program daje opcję zmiany na niemiecki lub francuski. Gdzie to jest? Oto francuski. Wybieram język, klikam dalej i przełączam na francuski. To wszystko. Z Wami był Waylohr. Dajcie lajka, subskrybujcie kanał. Wszystkim dobrego życia, powodzenia i do zobaczenia.